Witam wszystkich już w kolejnym odcinku za luty dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Pokażę Wam, co kupiłem, co sprzedałem. Za wiele się nie działo, no ale nie przedłużając, zapraszam do odcinka. W tym zestawieniu nie jest to ustawione alfabetycznie, ale od zysków. I firma Orange, Stal Export, P J P, P J P Makrum, Develia, Asbis, Introl, Lena Lighting, Stal Profil, T E S Gaz, Appliances. Odlewnie Polskie, Boryszew, Ipopema, Ambra, Ultimate, Getin Holding, Śnieżka, Maxcom, Eurocash, Marvipol, Patentus i Delko. Parmena, Węgiel Bogdanka, Transpolonia, Pasus, Atal, Fabrity Holding, Votum, Hydrotor, Ot Logistics i najgorsza pozycja Bumech. Na niej jestem w największym minusie, bo sześćdziesiąt sześć procent ponad, czyli trzydzieści osiem złotych i osiemnaście groszy na minusie. A z historii to, co zakupiłem, to akcje Orange za szesnaście złotych osiemdziesiąt dwa grosze. Są to dwie akcje tej spółki, a V R G sprzedałem za jedenaście złotych i czterdzieści groszy. Podsumowując, po roku i dwóch miesiącach, czyli czternastu miesiącach, wartość konta wynosi tysiąc złotych i siedemnaście, y, tysiąc siedemnaście złotych i trzydzieści sześć groszy. Wolne środki to trzysta czterdzieści jeden złotych i trzydzieści sześć groszy. Także można robić kolejne inwestycje. Pieniążki są na to. W poprzednim filmiku miałem to zakończyć, ten portfel, no ale parę osób pisało, abym to kontynuował. Dlatego będziemy kontynuować. Raz na miesiąc będę wrzucał takie filmiki.